Dobra, pamiętaj, pamiętaj dro-, <laughs> drogi wędrowniku, że jak będziesz chciał tam wejść, to nie ma lekko. <laughs> To nie ma lekko, nie? Ja byłem tu, a wam pokażę. Ja byłem tu. Ja byłem tu. O, ja byłem tu na tej sk-, na tej ścianie wisiałem sobie, tu. W tym miejscu. A jeśli będziesz chciał kiedykolwiek przyjechać do Marbelli i pójść sobie pozwiedzać po tych górach, to ja ci proponuję na początek tu sobie wejść, tu sobie może, nie wiem, czy tu się chyba da wejść, nie wiem, nie wiem, ciężko będzie. Ale tu sobie wejść i zrobić sobie wideo. Ale oczywiście też będziesz miał tak, że będziesz mieć, mieć tak fajnie. No. A, mamy widoczek. Widoczek mamy na morze. A, będziesz, y, będziesz miał tak fajnie. Mamy wschód słońca w ogóle, widzę. Będziesz miał tak fajnie, że nawet na ten mniejszy punkt, żeby wejść, to będziesz szedł pod takim kątem. Będziesz szedł jak kot. <laughs> Ja tam wchodziłem jak, y, pozycja była kocia, tam wchodziłem na kot. Nawet y, później się ścieżka skończyła. Nie ma ścieżki. Tam jest napisane, że jest ścieżka. A oczywiście, że nie, oczywiście nie ma żadnej ścieżki. Tutaj wiele ścieżek nie ma. Tutaj jest pokazana mapa. Ja mam, ja wam zrobię może nagranie w tym momencie, włączę, kiedy ja dochodzę do tego punktu. I są te wszystkie ścieżki ładnie, pięknie porysowane i punkty i w ogóle pięknie, ładnie. No ale do pewnego momentu ścieżka się kończy. To nawet mi ten Anglok, tak, tego, tego, tego bogatego Angola tam spotkałem i tam przez tę bogatą dzielnicę przechodziłem i wchodziłem dopiero na te już te, w te, w ten rejon tych gór. No to on mi powiedział, że nie uważaj na te ścieżki, bo o, możesz się zgubić. One nie są dokładne i, tego, i nie ma ich wszędzie. Więc nawet jak ja dotarłem do, tego, do, do tej ściany i tam sobie na tej ścianie siedziałem, to zrobiłem wow. Bo żeby wejść nawet na tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć metrów tutaj, to będziesz musiał mieć lepsze buty, a nie adidasy i sprzęt. Trochę jakiś tam sprzęt będziesz też musiał mieć, rękawiczki porządne. I będziesz też chodził jak kot. Bo inaczej się nie da. <laughs> Jakbyś chciał wchodzić dla Conchi, to tam też musisz uważać, bo są łańcuchy, żeby nie spać. I też będziesz momentami wchodził jak kot. I musisz mieć sprzęt. To nie jest tak e, fajnie jak tutaj, że jest to niby tutaj tak ładnie wygląda. Pięknie, no pięknie wygląda, no pięknie. Pięknie wygląda.
Naprawdę, tutaj wam zrobiłem zooma trzy, no pięknie to wygląda. Ale, dobra, dwójkę, ale tak naprawdę jak tutaj jesteś, jak ja tutaj wchodziłem, to żeby z-, przejść tutaj wyżej na, ten, na to, na, na to, <laughs> bo to się tak wydaje, że to takie, taki odstęp jest taki mały i w ogóle. Nie, to z tego miejsca zejście niebezpieczne w dół, trzy godziny, podejście kolejne trzy godziny, żeby się przedostać na tą drugą stronę. <laughs> To tak, to tak to... I ja i tak jestem super, że ja w ogóle dotarłem do tamtego punktu. Że ja tam weszłem. Bo wracając z powrotem, e, zgubiłem się. Zgubiłem się, dlatego miałem nogi takie poranione. Jeszcze dzisiaj wyciągałem jedną jakąś tam... E, coś mi tam jeszcze weszło, jakaś tam badziewie mi weszło w nogę. Igła jakaś, jeszcze dzisiaj mi wychodzi, wy-, wyciągałem jedną, bo tam też pełno tych krzaków takich iglastych jest z takimi igłami, że pokaleczą cię. No i jak ja już schodziłem z tej ściany, no to tak naprawdę ja, ja, straci-, ja zgubiłem, orient-, zgubiłem ścieżkę i w pewnym momencie jak ja schodziłem, po prostu ja stanąłem i ja nie wiedziałem, gdzie mam iść. Gdzie jest ta ścieżka? Widziałem ścieżkę później tam gdzieś niżej, że znalazłem ją z góry, że tam coś jest i dlatego wylądowałem i nagrałem tam wideo na dole, że wygląd-, wylądowałem, wylądowałem w tym miejscu, że to ma być tak niby, yy, że udało mi się tam dotrzeć w ogóle, że ja to zauważyłem i tak leciałem. Najpierw trochę schodziłem w dół, później troszeczkę w bok i tak bokiem, tak delikatnie trochę później do góry, później stanąłem w takim miejscu, ja widzę, mogę iść, mogę iść i stanąłem w takim miejscu, że się nie dało przejść. Musiałbyś mieć maczetę normalnie i maczetą to ciąć. A w pewnym momencie to już normalnie wziąłem rękoma, wszystko to zacząłem łamać, żeby to przejść przez to, żeby dostać się przez, na kolejny kawałek jakiegoś takiego pustego delikatnie placu z kamieniami, żeby mógł zejść niżej. Bo inaczej się nie dało. Więc jak już w pewnym momencie tak dotarłem już do, dotarłem do tej ścieżki, to tak naprawdę całkowitą od tamtej ścieżki to się całkowicie troszeczkę inaczej było, jeszcze wchodziłem, ja całkowicie wszystko pogubiłem, więc nie jest to takie... Ja się nie dziwię, czemu tam dużo ludzi nie chodzi i w ogóle tam nie chodzi, bo... A jak ktoś pójdzie, to maksymalnie to, to pójdzie tu do tego punktu. A przybliżę wam trochę. O, tutaj do tego punktu. Tu do tego punktu dojdzie. Tutaj, tutaj do tego punktu dochodzą. Robią zdjęcia. I tyle, no. Ale to i tak jest też ekstremalne, będzie wejście trochę. Nawet do tego, nawet do tego punktu będzie nawet już też wysiłek. Bo kondycję to naprawdę, kondycję ja tam... Ja stawałem, robiłem dziesięć dwadzieścia kroków, ja wchodziłem pod tą i oddychałem. I już mi, pompka to mi tak uwaliła, nie?
<laughs> Że tam jakieś zawały dziwnego nie dostałem i w ogóle. Bo też taka gorąc, tam jeszcze tutaj na dole trzydzieści, to tam było jeszcze cieplej na górze. Tam mogło nawet być trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. A miałem cztery litry wody i doszłem do góry i zostało mi pół litra. No, pół litra wody miałem. Nie miałem, już, już mi się kończyło, a jeszcze trzeba zejść, to potrzeba ci woda. A nigdzie nie nalejesz, bo nie ma. Więc to nie jest takie fajnie, jak się wydaje. No jest to piękne, pięknie to wygląda. Można sobie iść pochodzić. Ja po prostu dotarłem do tego punktu, tu, do tego punktu tutaj dotarłem i byłem. Ja byłem. <laughs> A czy ty będziesz, to się okaże.